Witajcie! W dzisiejszym odcinku zajmiemy się funkcjami. Opowiem i przedstawię ogólnie temat funkcji w języku Java oraz przedstawię coś takiego jak przeciążanie funkcji. Na samym początku przedstawię jednak nomenklaturę samych funkcji w języku Java. Otóż jak już wiemy, Java jest językiem obiektowym, czyli opieramy się tutaj głównie na klasach oraz obiektach. Według powszechnej terminologii przyjętej w języku Java, funkcje, które są osadzone w klasach, nazywamy metodami. A jak już wiemy, w Javie wszystko jest obiektowe, wszystko jest osadzone w klasach, a więc termin funkcja oraz metoda są zbieżne i są używane wymiennie. Dlatego jeśli w dzisiejszym odcinku usłyszycie zamiennie słowo funkcja i metoda, to wszystko się zgadza, wszystko jest poprawnie. Chciałbym tylko, abyśmy mieli tego świadomość. Dobrze, i po tym wstępie możemy już ruszać bezpośrednio do kodu. W celu prezentacji działania funkcji chciałbym napisać i przedstawić Wam metodę, która będzie pokazywała, ile przejedziemy samochodem na paliwie, które mamy w baku. Aby dokonać takiego obliczenia, musimy mieć przede wszystkim dwie podstawowe informacje, a więc informacja o tym, ile paliwa mamy aktualnie w baku oraz jakie jest średnie spalanie na sto kilometrów samochodu. Dlatego zajmiemy się od razu uzupełnieniem tych informacji. Jako że każdy samochód ma bak, a co za tym idzie, może mieć w tym baku paliwo oraz każdy samochód ma jakąś wartość średniego spalania, to możemy takie informacje umieścić bezpośrednio w konstruktorze, aby podczas tworzenia samochodu te informacje musiały być uzupełnione o danym samochodzie. A więc dodamy te informacje tutaj w konstruktorze. To oczywiście już wiemy, jak zrobić, a jeśli nie wiemy, to odsyłam do poprzedniego materiału, w którym omawialiśmy właśnie konstruktory. A więc dodajemy pierwszą informację, czyli informację o ilości paliwa w baku. Dla uproszczenia te informacje, takie jak ilość paliwa w baku czy średnie spalanie, będzie podawane w liczbach całkowitych. A więc mamy pierwszą informację, ilość paliwa w baku i teraz drugą informację, czyli średnie spalanie na sto kilometrów. Teraz oczywiście musimy dodać składowe, czyli ilość paliwa w baku oraz średnie spalanie. I teraz zgodnie ze stanem naszej wiedzy odnośnie konstruktorów przypisujemy do składowych informacje, które będzie zawierał konstruktor. I teraz mając już te zmienne, co prawda one jeszcze nie mają swojej wartości, bo nie zainicjalizowaliśmy tych wartości w konstruktorze podczas tworzenia obiektu, ale mamy już te zmienne, mamy już te składowe, które w tej chwili są puste i możemy już zacząć na nich operować. A więc piszemy funkcję, która będzie pokazywała, ile kilometrów przejedziemy na paliwie, które mamy w baku. Będzie to funkcja, która będzie zwracała wartość int, czyli konkretną informację, konkretną liczbę, w tym wypadku liczbę kilometrów, które będziemy w stanie przejechać na aktualnym paliwie.
Teraz podajemy nazwę tej funkcji. Warto również tutaj powiedzieć, że nazywając metody należy używać samoopisujących się nazw. To znaczy możemy zrobić w naszym przypadku coś takiego, czyli nasza metoda ma nazwę pokaż ile kilometrów przejedziesz na paliwie w baku. A więc chodzi tutaj o to, aby programista już po samej nazwie funkcji wiedział, co ta funkcja robi, czego ona konkretnie dotyczy, bez wnikania jakby w szczegóły, w implementację tej metody. Ta funkcja będzie bezargumentowa, czyli nie będzie zawierała argumentów, czyli informacji, które mogą pochodzić z zewnątrz, na przykład od użytkownika. To znaczy ta funkcja będzie korzystała z pewnych informacji, takich jak ilość paliwa w baku czy średnie spalanie, natomiast będą przekazane one bezpośrednio w konstruktorze. Ja oczywiście później pokażę jeszcze funkcje, które mają argumenty, więc to stanie nam się bardziej jasne. W tej chwili otwieramy ciało funkcji i to tutaj jest miejsce na to, aby tworzyć logikę danej metody. Nasza logika na potrzebę, funk- na potrzebę tej funkcji tak naprawdę skupia się tylko na tym, aby zwrócić informację, ile faktycznie kilometrów przejedziemy na, na paliwie, które mamy w baku. Tutaj pojawia się kluczowe słówko return, którym musi zakończyć się funkcja w takim przypadku, jeśli chcemy zwrócić jakąś wartość. Jak widzimy, ta funkcja zwraca wartość integer, czyli liczby całkowite, więc tutaj po słowie return spodziewamy się, że musimy zwrócić informację o typie integer, czyli musi to być liczba całkowita. Jest oczywiście jeden wyjątek, gdzie nie stosujemy słowa return, a będzie to oczywiście wtedy, kiedy typem zwracanej będzie po prostu void, czyli funkcja nie będzie zwracać żadnej wartości. Wtedy możemy pominąć słówko, słówko return. Natomiast my mamy typ integer, bo chcemy zwrócić taką informację i tutaj wpiszemy naszą logikę, czyli w naszym wypadku zwracamy pewną wartość. I jeśli my chcemy zwrócić informację o kilometrach, jakie jesteśmy przejechać na aktualnym paliwie w baku, no to musimy wykonać działanie matematyczne, czyli ilość paliwa w baku podzielić przez średnie spalanie. Będzie to na sto kilometrów, a więc mnożymy jeszcze razy sto. Jak widzimy, nasza funkcja nie podświetla się nigdzie na czerwono, więc wydaje się, że wszystko zrobiliśmy poprawnie. W takim razie przetestujmy tą funkcję. Zobaczmy, czy działa ona poprawnie. Przechodzimy zatem do klasy main. Tą klasę również znamy z poprzednich odcinków, między innymi tych o konstruktorach. I jak widzimy, co tutaj się dzieje? Mamy podświetlone linie, w których tworzymy obiekty. Dlaczego tak się dzieje? Otóż pamiętamy, że zmieniliśmy konstruktor, a więc w tej chwili przy tworzeniu obiektu nie wystarczą już informacje modelu oraz marki, dodaliśmy dwie kolejne informacje, a więc musimy je tutaj uzupełnić. Kolejną informacją, jak widzimy, podświetla to IntelliJ IDEA, jest ilość paliwa w baku. Więc powiedzmy, że nasz samochód ma dwadzieścia litrów paliwa, oraz średnie jego spalanie to pięć litrów na sto kilometrów. Uzupełnimy kolejne obiekty samochodów. Powiedzmy, że w tym wypadku będzie to trzydzieści litrów w baku oraz średnie spalanie dziesięć litrów na sto kilometrów. I trzeci samochód, powiedzmy, że będzie to pięćdziesiąt litrów paliwa w baku oraz średnie spalanie w wysokości piętnastu litrów na sto kilometrów. Dobrze, i teraz jak widzimy, wszystko jest w porządku. Możemy sprawdzić działanie funkcji, którą napisaliśmy. No i oczywiście zrobimy to wypisując informację na konsolę i stosując tę funkcję. Ja zrobię coś takiego. Limuzyna, marka, żebyśmy wiedzieli, o którym samochodzie konkretnie rozmawiamy. Teraz dodajemy informację. Przy obecnym poziomie paliwa przejedzie jeszcze. I teraz stosujemy napisaną przez nas funkcję. A więc na obiekcie limuzyna stosujemy funkcję pokaż, ile kilometrów przejedziesz na paliwie w baku. I tutaj dodamy jeszcze kilometrów. Dobrze, a więc zobaczmy, czy to zadziała. I świetnie, mamy informację Mercedes, bo za tą informację odpowiada ten obiekt i ta składowa tego obiektu. Przy obecnym paliwie przejedzie jeszcze, to jest nasz tekst, który napisaliśmy z palca, czterysta kilometrów. I wszystko się zgadza, bo jeśli mamy w baku dwadzieścia litrów paliwa i średnie spalanie samochodu to pięć litrów na sto kilometrów, to możemy przejechać dokładnie czterysta kilometrów. Świetnie, myślę, że po raz pierwszy tak bardzo świadomie stworzyliśmy pewną funkcję, która realizuje jakieś zadanie. Dobrze, jedźmy dalej. Napiszmy teraz funkcję, która będzie pokazywała, ile jeszcze kilometrów mamy do celu naszej podróży. W tym celu zastosujemy już funkcję, która będzie zawierała argumenty. A więc będzie to funkcja, która będzie zwracała wartość integer, czyli liczby całkowite. Będzie nazywała się pokaż ile jeszcze kilometrów do celu. I tutaj, tak jak powiedziałem, będziemy stosować argumenty, czyli informacje, które przekaże nam program, czy też użytkownik. Aby obliczyć, ile jeszcze kilometrów mamy do celu, potrzebujemy przynajmniej dwóch informacji, a więc całkowitej długości trasy, a więc robimy to sobie w ten sposób, czyli tworzymy sobie argument. Również będzie to wartość całkowita, będzie nazywała się całkowita długość trasy oraz drugą informacją, która jest niezbędna, jest ilość przejechanych już kilometrów. I możemy to nazwać dokładnie tak. Teraz otwieramy ciało funkcji, stosujemy słówko return.
I wykonujemy obliczenia, aby zwrócić tą wartość kilometrów, które pozostały nam do celu. A więc całkowita długość trasy minus ilość przejechanych kilometrów. Dobrze, i teraz zastosujmy sobie tą funkcję, aby sprawdzić, czy działa poprawnie. W tym celu znowu wypiszemy sobie na konsoli informację i zastosujemy tę funkcję. Wypisuję tekst, do celu zostało Ci jeszcze. Teraz na samochodzie na przykład coupé stosuję napisaną przez nas funkcję, a więc pokaż, ile jeszcze kilometrów do celu. I tutaj, jak widzimy, już kompilator podpowiada nam, że ta funkcja potrzebuje informacji, czyli argumentów. Całkowita długość trasy, powiedzmy, że będzie to czterysta kilometrów i ilość przejechanych kilometrów, powiedzmy, że do tej pory przejechaliśmy dwadzieścia kilometrów. Uruchommy zatem program i fantastycznie, dostaliśmy informację, do celu zostało Ci jeszcze trzysta osiemdziesiąt kilometrów, a więc wszystko zadziałało poprawnie. Na sam koniec, prezentując funkcję, musimy jeszcze powiedzieć o przeciążaniu funkcji. Przeciążanie funkcji to tak zwany overloading. Mówiąc najprostszymi słowami, przeciążanie metod to pewien zabieg, który pozwala nam używać, wykorzystywać metod o tych samych nazwach, ale jakby w różnej konfiguracji, w różnych parametrach. Czyli funkcja o tej samej nazwie może działać nieco inaczej. I to jest właśnie przeciążanie metod. Teraz pokażę, jak to wygląda w praktyce. Spójrzcie teraz na to, co zrobię. Powiedzmy, że przejechałem nie dwadzieścia, ale dwadzieścia i pół kilometra, a więc wartość już nie typu int, tylko typu double, czyli wartość zmiennoprzecinkową. Jak widzimy, kompilator wyrzuca nam błąd, ponieważ zadeklarowaliśmy wcześniej w funkcji, że ten parametr będzie przyjmował wartości całkowite, a więc nie mogę zrobić takiego zabiegu, nie mogę wyliczyć za pomocą tej funkcji czegoś takiego, a więc wtedy, kiedy podam jakąś liczbę zmiennoprzecinkową. No i cóż w takiej sytuacji przychodzi nam zrobić? Czy po prostu pisać kolejną funkcję, pokaż, ile jeszcze kilometrów do celu, podkreśnik double, czy na przykład funkcja druga, którą napiszemy w ten sposób, że będzie ona przyjmowała wartości double? No nie. Kopiowanie tej funkcji, zmienianie jej nazwy nie ma po prostu sensu. I tu właśnie z pomocą przychodzi nam przeciążanie metod. Taki problem możemy rozwiązać w następujący sposób. Skopiować sobie tą funkcję, nie zmieniać jej nazwy, czyli nadal ta nazwa będzie dla nas opisowa, bo chcemy zrobić dokładnie to samo, tylko na podstawie innych parametrów. I przykładowo tutaj zmienimy sobie typ na double, abyśmy mogli właśnie przekazywać tej funkcji wartości double, czyli na przykład dwadzieścia i pół kilometra, dwadzieścia i dwie dziesiąte kilometra. Tylko pamiętajmy, że teraz return, kiedy tutaj podamy wartość zmiennoprzecinkową, powinno nam zwrócić również wynik zmiennoprzecinkowy. Dlatego tutaj zamiast int Dajemy również typ double. I tak oto przeciążyliśmy funkcję, czyli ta sama funkcja o tej samej nazwie może teraz obsługiwać zarówno ilość kilometrów w liczbie zmiennoprzecinkowej, jak i w liczbie całkowitej. Dla pewności zróbmy sobie kopię tego, tutaj damy sobie dwadzieścia kilometrów. I jak widzimy, teraz nie ma żadnego błędu, a więc funkcja pokaż ile jeszcze kilometrów do celu może przyjmować zarówno argumenty zmiennoprzecinkowe, jak i liczby całkowite. Czyli tak naprawdę ta funkcja pod tą samą nazwą może działać nieco inaczej. Tutaj na przykład moglibyśmy sobie napisać jakąś zupełnie inną logikę albo dopisać cokolwiek innego. Sprawdźmy sobie zatem, czy to nam zadziała. Jak widzimy, świetnie, czyli pierwsze zastosowanie funkcji zwróciło nam trzysta siedemdziesiąt dziewięć i pół kilometra do celu, a drugie trzysta osiemdziesiąt, zgodnie z tym, co podaliśmy. A więc prawidłowo przeciążyliśmy metodę pokaż ile jeszcze kilometrów do celu. Przeciążać metody możemy na dwa sposoby. Możemy przeciążyć metodę poprzez zmienienie typu argumentu, czyli na przykład z int na double, oraz poprzez zmienianie ilości argumentów, czyli na przykład tutaj zrób, przekopimy sobie jeszcze tą funkcję. Jak widzimy, w tej chwili jest błąd, bo są dokładnie takie same, ale możemy na przykład dodać kolejny parametr i już teraz znowu funkcja została przeciążona kolejny raz. Dobrze, myślę, że na dzisiaj to wystarczy. Poznaliśmy dzisiaj funkcje, nauczyliśmy się je świadomie programować, świadomie z nich korzystać oraz nauczyliśmy się przeciążać metody.